Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, który niedawno obiecywałem, także jest. Dzisiaj będziemy reanimować takiego oto pacjenta. Właściwie to nie reanimować, tylko damy mu drugi oddech. Nowe płuco. Dwa nowe płuca nawet. Tak, bo te wentylatorki już najlepsze czasy mają za sobą. Przynajmniej jeden z nich to już ma bardzo za sobą, a drugi, no skoro i tak już kupiłem dwa, no to wymienię oba. To chyba jest najlepsze, co można zrobić. Bez zbędnego gadania zapraszam na film. Tak oto wygląda nasz pacjent. Jest to Gigabyte Radeon RX 480 G1 Gaming 8GB. No i teraz tak, z czym mamy do czynienia? To jest wentylatorek, który jeszcze w miarę dobrze pracuje, a to jest wentylatorek, który już nie pracuje dobrze. Ten wentylatorek szybko się zatrzymuje, czasem w ogóle nie startuje, a nawet jak wystartuje, to kręci się wolniej. Ja go już nawet raz reanimowałem, w sensie tam dolałem mu oleju, ale to nie na długo pomogło, więc trzeba go wymienić. Tego pacjenta dziś naprawimy z użyciem iFixit! Eksplozja! Takim oto zestawem iFixit naprawimy tego pacjenta. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ ciężko byłoby naprawić tego pacjenta, gdybyśmy nie mieli czego? Tego, co było w poprzednim odcinku, a więc nowych wentylatorów. Połączmy nasze siły razem i w ten sposób powstaje Kapitan Planeta. No dobrze. Koniec wygłupów. Czas zabrać się do roboty. To może przedstawmy najpierw nasze wentylatory z AliExpress. A więc nasz wentylator z AliExpress nazywa się Everflow Motor Your Life. Jest to model T129215SU. Chodzi na 12 V, ma pół ampera. Oczywiście made in China i jakieś EBR. Nie wiem, co to jest EBR. Ciekaw jestem, czy to jest data produkcji. Jeśli to jest data produkcji, to znaczy, że trochę czasu przeleżał w magazynie. Jeżeli to jest lipiec 2018, to trochę leżał w magazynie, ale ważne, że jest nowy.
Jest jeden wentylatorek, drugi taki sam. Mamy tutaj wtyczki oraz kabelek, którym podłączymy go do karty graficznej. Jedna końcówka, a te końcówki do wentylatorków. Na razie sobie gdzieś odłożę te wentylatorki. Żeby dostać się do wentylatorów w tej karcie graficznej, musimy odkręcić tutaj jedną śrubkę. Widać, chyba widać. Tutaj drugą śrubkę i jeszcze tu jest taka w głębi jedna śrubka głęboko i jeszcze jedna jest śrubka tam głęboko, a to chyba nie widać. Nieważne, jakbym nie majtał, to chyba nie, a może widać. W każdym razie musicie mi zaufać, że są cztery śrubki do odkręcenia. Wtedy można zdjąć tą plastikową część z wentylatorami. Tylko jeszcze trzeba odczepić tutaj wtyczkę wentylatorów oraz tu jest wtyczka od LEDów. To chyba jest od wentylatorów. A tu jest jeszcze jedna wtyczka. No dobra, mamy trzy wtyczki, które musimy odczepić. Nie pamiętam teraz, która jest od czego. Czas zabrać się do roboty. A do tego posłuży nam zestaw iFixit. Wybieramy sobie końcówkę. Bierzemy sobie śrubokręcik. Na magnesie się trzyma. Tu mamy jeszcze inne narzędzia, ale one nam potrzebne nie będą. Wystarczy nam ten śrubokręcik z jedną końcówką. Ta część niebieska się obraca, więc możemy sobie tak przytrzymywać i nie wiem, jak to pokazać. Jak sobie coś przykręcamy, możemy przytrzymywać za tą końcówkę od góry, a tu sobie kręcimy. Może jak będę tam odkręcał, przykręcał, to będzie lepiej widać. Spróbuję. Więc tutaj przykładam. Czy to jest dobra, dobra końcówka. Znaczy w ogóle to mogę zrobić tak, że na przykład złapię tu, tu sobie opieram i kręcę. Bardzo wygodne. Śrubka. Śrubka jest, trzyma się na namagnesowanej końcówce. O, widać śrubeczkę. Bardzo małe śrubki, musimy uważać, żeby ich nie pogubić. Jak je odkręcamy, a nie mamy namagnesowanej końcówki, mogą nam wpaść gdzieś do środka, więc trzeba z tym uważać, z tymi śrubkami.
O, teraz udało się. Tutaj się złapała na magnes. Bardzo dobrze jest mieć taką namagnesowaną końcówkę, zwłaszcza jak takie małe rzeczy odkręcamy. I teraz tak. Zobaczmy, co my tu musimy odczepić. Więc tak, tak jak mówiłem, tutaj nam trzyma między innymi jedna wtyczka. Jeśli pierwszy raz ją odczepiamy, może być ciężko. Ona się po prostu wychodzi, nie ma tu żadnych zaczepów, po prostu ją wyciągamy. Ja już tą kartę rozkładałem kiedyś, więc ze dwa razy w sumie chyba, więc już wychodzi łatwo mi ta końcóweczka. I co prawda moglibyśmy tak tutaj już sobie pracować, ale żeby ułatwić sobie robotę, to... A, już wiem! Dobra, teraz będziemy wiedzieli, co jest od czego. Więc tak, tu mamy wentylatory. Wentylatory już odczepiłem. A tu zostało nam jeden kabelek idzie tu, a jeden idzie tu. I zobaczymy, co to jest. Czyli jeden idzie do napisu fan stop, a drugi idzie do napisu Gigabyte. Oczywiście to musiałbym tak wziąć. Więc mamy dwa oddzielnie podświetlane napisy z dwóch wtyczek. Żeby nam było wygodniej, to najlepiej te wtyczki też wyciągnąć. Pamiętajmy, najlepiej nie ciągnąć za kabelek, tylko spróbować za wtyczkę, bo jak będziemy ciągnąć za kabelek, to możemy go urwać. Z tą jest ciężko. Z tą będzie ciężko, bo ona jest pod heatpipe'em, pod rurką cieplną, więc ciężko, tam nie ma jak złapać. Można jedynie albo wyciągnąć za kabelek, albo zobaczyć, czy mamy w tym zestawie iFixit coś jeszcze, co by nam się przydało. Może i mamy, co? Zobaczmy. Taka penseta. I tą pensetą spróbuję teraz tą wtyczkę wyjąć. Zobaczymy, czy to się uda, czy skończy się tak, że będę musiał jednak... Nie, patrzcie, no udało się, super. No, czyli iFixit, jednak taki zestawik, odpowiednie narzędzia i się nie musimy męczyć, nie musimy ciągnąć za kabel, bać się, że urwiemy wtyczkę. Tak, tym sposobem mamy rozebraną kartę. Narzędzia zbrodni można pochować.
Jeszcze trzeba pamiętać, jak one tu siedziały. Gdzie to było w ogóle? To było tu na pewno? Jak to było? Chyba było tak, co? O, tak było. Samo pudełko tego iFixit też trzyma się na magnesach. Magnesy. Przynajmniej w jednej części, nie wiem w której. Na pewno są magnesy, a w drugiej to wystarczy, że metalowe. To już jest nam niepotrzebne. Nie no, żartuję, przecież bym nie wyrzucił. Musimy odkręcić te wentylatorki. I odkręcamy je od tej strony. Tutaj widać albo i nie widać pomiędzy łopatkami śrubki. Trzy śrubki są. Z tej strony widać tu, tu i tu. Tu, tu i tu. Jeden wentylator już został wydobyty. Widać, że ten wentylator nigdy nie był przystosowany do tego, żeby go serwisować. Ja tutaj próbowałem się dostać. A, już sobie przypomniałem, jak się do niego dostałem. Już sobie przypomniałem. To się po prostu wyciąga. To się po prostu wyciąga i wtedy można tu wyczyścić sobie w środku i zalać nowy olej. Ale tak jak mówiłem, nie na długo to pomogło. I widzę, że no, ten mój olej po prostu wyparował. Więc tu trzeba by mieć, jeżeli już, to jakiś pewnie smar, taki do łożysk. Może wtedy efekt byłby lepszy i bardziej długotrwały. Ten jeszcze dobrze chodził. To ten awaryjnie mogę sobie zostawić. Nie chce wyjść. Ale musi. Tak długo kręciłem, że aż mi się bateria wyczerpała i swoją drogą nie ufajcie w to, że baterie coś nie ostrzy. Nie ufajcie bateriom z Allegro, bo ta teoretycznie powinna mieć 1800 mAh, ale nie ma, bo jest słabsza od oryginalnej, która ma 1200. Tak więc nie ufajcie Allegro. Nawet jak tam potrafią napisać na aukcji, że o, a baterie na innych aukcjach mają tam zawyżoną pojemność, a nasza bateria jest dobra. No niestety, wszyscy kłamią, że tak powiem. Tak jak dr House mówił, niestety miał rację. Znaczy ja i tak nie ufałem sprzedawcy, ale myślałem, że chociaż będzie miała te 1200, tak jak ten oryginał, a ona no raczej ma mniej. Stary wentylator, co my się tu o nim dowiadujemy? Power Logic producent. Nowy wentylator, producent Everflow. Stary wentylator model PLD09210 S12HH. Haha. No więc model mamy nowego T129 215 SU. Tak, ale jak ja go kupowałem już, to widziałem na tej aukcji na AliExpress, że to jest zamiennik tego. No i faktycznie wygląda tak samo. Nawet naklejka jest taka sama. A nie, sorry. Patrzcie, ma śmigiełka w drugą stronę. Będzie się kręcił w drugą stronę? Czekajcie, zobaczmy. Te miały oba śmigiełka do kręcenia się w lewą stronę. A te nowe jeden w lewą stronę, a drugi w prawą. Ha! Czyli te stare się kręciły w tą samą stronę, oba, a te nowe będą się kręciły w odwrotne strony. A to ci dopiero psikus. Ha, to dobre. Czyli montując, jeszcze trzeba zwrócić uwagę, czy chcemy, żeby nam się tak kręciły, czy chcemy, żeby nam się tak kręciły. Zaraz, co ja no dobrze, dobrze pokazuję. W sumie to tam, to jest tylko wizualnie tak naprawdę. To ja chyba będę wolał takie zamontować. Niech tak się kręcą. To jest tylko wizualna sprawa. 12 V 0,4 ampera, a tu mamy 0,5 ampera, czyli ten nowy może pobierać nam trochę więcej prądu, ale to jest niezauważalne w porównaniu do tego, ile cała karta bierze, ile GPU bierze prądu. Skoro już to rozebrałem, to ja jeszcze na poza anteniu troszkę wyczyszczę chociaż tą ramkę z kurzu. Nie ma go tu dużo, ale troszkę jest, to wyczyszczę. Tu mam trochę gorsze światło, ale chciałem pokazać, jak odkurzam kartę graficzną. Otóż, jeżeli ktoś jeszcze zastanawia się, czy sprężone powietrze jest dobre do takich rzeczy, to powiem, że jest dobre. Nie to, żebym ja tutaj coś reklamował, ale to nie bez powodu nazywa się Tajfun. <laughs> To naprawdę ma moc. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać. Na żywo to robi wrażenie. Na filmie nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem. Oczywiście, no i tak. Najlepsze, co by można zrobić, to rozebrać całkiem kartę graficzną i po prostu umyć pod wodą ten blok. No ale cóż, może nie tym razem, że tak powiem. I ograniczamy się do tego sprężonego powietrza.
No, możecie wierzyć lub nie, ale to naprawdę działa. Pozbyliśmy się tutaj jakichś większych kawałków kurzu. Ja szczerze mogę polecić, nieważne jakiej firmy sprężone powietrze, ale to jest dobra rzecz i im większa tuba, tym lepiej. <laughs> Nie ma co ukrywać. Zresztą chyba różnice w cenie nie są duże, więc warto dopłacić do większej tuby i mieć na więcej, na dłuższy czas, na więcej użyć. Więc ja postanowiłem, że chyba jednak sobie tak zamontuję te wentylatorki w ten sposób. Możecie w komentarzach pisać, w jaki sposób wy byście je zamontowali. W takim ułożeniu jak mam teraz, tutaj są napisy. Montujemy to w ten sposób, że tu mamy kabelek, a tu mamy miejsce na śrubkę, więc odwracamy tak i montujemy w ten sposób. Wtedy kabelek wychodzi nam tutaj i tak ma być, bo właśnie tutaj nam idą potem te kabelki. Dobra. Dobra, i można przykręcać teraz. A właśnie, tak się kręci nowy wentylator. No widać, że nowy się kręci lepiej nawet niż tamten stary, który był jeszcze dobry. Ja mam nadzieję, że one będą działały. I jeszcze musimy sobie tu poukładać kabelki. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo ten kabelek jest znacznie dłuższy. Zmiana planów, nie jestem w stanie tego tam dobrze ułożyć i wezmę oryginalny kabelek jednak. No więc oryginalny kabelek jest dużo krótszy od tego nowego. Można powiedzieć, że jest szyty na miarę i tutaj ładnie dopasowany, więc posłużę się oryginalnym kabelkiem, bo ten był za długi, ciągle gdzieś tam wyłaził i haczył wentylator. Nie byłem w stanie tego dobrze ułożyć. Może jakbym jeszcze tam kolejne 2 godziny posiedział, to bym ułożył, ale wolę wrócić do tego oryginalnego kabelka, który już jest dopasowany od razu odpowiednio. O, proszę bardzo. Udało się jakoś te wtyczki ułożyć. W oryginale nie tak były, wiem, jakoś inaczej były, ale udało się. Teraz kolejny trik polega na tym, że te plastikowe elementy, ten i ten, i jeszcze tu i tu, że te plastikowe elementy muszą wejść tutaj.
O, i musimy trafić na tą dziurkę tym plastikowym elementem. Także to wchodzi tu i tu, i z drugiej strony tak samo. I wszędzie, wszędzie tak musimy trafić właśnie. Trzeba też wtyczki powtykać. Zacznijmy od tej, która była najtrudniejsza. Więc ta wtyczka była najtrudniejsza. Trzeba ją teraz tu pod heatpipe jakoś wetknąć. Udało się. Pierwsza wtyczka siedzi. No to jak już jesteśmy po tej stronie, ta to jest łatwizna. Siedzi. Ok, wetknięta. Wetknięta nad heatpipe'em i teraz ten kabelek przesunę tak, żeby był pod heatpipe'em. Bo on tak tam raczej powinien być pod heatpipe'em. Tu ten kabelek mi sprężynował. Muszę go lepiej ułożyć. Dobra, nowe ułożenie w moim wykonaniu wygląda tak. Kabelków. Teraz mam nadzieję, że się domknie. No więc poprawiłem tutaj kabelek i tu na płasko te wtyczki udało mi się ułożyć. Czy to się zamknie i nie będzie mi odbijać, sprężynować? Tak, no teraz jest idealnie. Teraz ładnie się schodzi. Nie odbija nigdzie. Ładnie dochodzi z obu stron. Będzie ok teraz. Dużo łatwiej byłoby całą kartę rozebrać, odkręcić radiator i wtedy, mając radiator, sobie kombinujemy, zdejmujemy to z samego radiatora, karta nam nie przeszkadza. No, ale pamiętałem, wtedy trzeba wymienić pastę na GPU, już wypada. No i nie chciałem całej karty rozbierać, bo wiem, że niektórzy z Was baliby się to zrobić. Dlatego postanowiłem tak się męczyć z tym radiatorem. Drugi raz bym się nie zdecydował. Wolałbym rozebrać całą kartę. Wkładamy między żeberka. Jest między żeberkami plastik. No i przyszedł czas na test ostateczny. Will it blend? <laughs> Jeżeli znacie serię Will it blend, to wiecie, o co chodzi, a jak nie, to powiedzmy, że czy będą się obracać wentylatory. Działa! Ten dziwny dźwięk to są wentylatory któryś z tych dwóch. Tak, zdecydowanie na razie je wyłączę.
Coś tam się nie tak dzieje z jednym wentylatorem, bardzo coś nie tak. A karta graficzna działa. Oczywiście to nie są jakieś duże obroty, ale o, działa fan stop. No i elegancko. Elegancja Francja. Proszę. O. No to brzmi tak jak te oryginalne, jak się wkręciły na obroty. Co się dzieje z tymi wentylatorami? No dobra. Będę musiał reanimować ten wentylator. A na wolnych obrotach? Dobra. Na wolnych może chodzić. Jest ok. No. A tu fan stop działa. A tak to brzmi na 100%. Po ustawieniu w Afterburnerze. MSI Afterburner. 90%. 80%. Ja bym powiedział, że to brzmi jak oryginalne wentylatory. 70%. 60%. No dobra. Może są ciut głośniejsze od oryginalnych wentylatorów. I 50%. No to przy 50% już są ciche. I 40%. To teraz już ich w ogóle nie słychać. I przełączam w tryb auto. Jako że karta nie jest obciążona, wentylatory wyłączyły się. I to by było na tyle dziś. Przydługa operacja wymiany wentylatorów w końcu dobiegła końca. Stare wentylatorki mam tutaj. Mogę jeszcze numer z sową zrobić. Ten wentylatorek już na pewno pójdzie do śmieci. A ten, który jeszcze był dobry, myślę, że sobie zachowam w razie czego, w razie W. To akurat mi się dosyć nieszczęśliwie powiedziało. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co się wydarzy na Ukrainie. Jesteśmy z wami. Trzymamy kciuki. Nie dajcie się. Kabelek, który dostaliśmy nowy z wentylatorem, jest troszkę za długi i ciężko go tam jakoś sensownie było upchać, więc użyłem tamtego starego kabelka, a ten sobie zostawię. Dziś używałem zestawu iFixit. Oczywiście nikt mnie nie sponsoruje, oprócz szwagra, który mi kupił ten zestaw iFixit.
Za co dziękuję, pozdrawiam. Ale jeśli ktoś z iFixit mnie ogląda, to możecie mnie zasponsorować. Ja mogę tak w każdym filmie używać waszych zestawów i mogę śmiesznie mówić iFixit, chociaż to już jeden taki jest, co was reklamuje. Dla zainteresowanych pod filmem zamieszczę linka do wentylatorów, które kupiłem z AliExpress. Oprócz tego ciekawostka, sprzedaję innego Radeona RX 480, mojego prywatnego XFX RX 480 4 GB RS. Też linka dam pod filmem do aukcji, która kończy się chyba w sobotę, więc jeżeli uda mi się to opublikować w piątek, to jeszcze macie szansę zalicytować. Jak nie chcecie wymieniać wentylatorów w swojej starej karcie graficznej i macie trochę więcej kasy niż na używanego Radeona RX 480, to możecie kupić sobie nową kartę graficzną i też umieszczę jakiegoś linka do jakiejś karty tam pod filmem, więc też możecie klikać. Pod filmem będzie dużo różnych rzeczy, spis treści będzie, ale to też jest jakby teraz wbudowane w film, jak już się tam zamieści, więc to jest nieważne. I na koniec coś zupełnie z innej beczki. Jeśli kończy Wam się właśnie ubezpieczenie OC, AC, NNW, Assistance i w ogóle coś tam i chcecie sobie tanio przedłużyć, to również pod linkiem, również pod filmem zamieszczam link do porównywarki Mubi.pl i tam jest taka fajna sprawa, że jeżeli kupicie z mojego linka, to dostaniecie jeszcze bonus 150 zł, zwrot w ciągu 30 dni od zakupu ubezpieczenia za pomocą porównywarki Mubi.pl. Także jeżeli ktoś jest tu zmotoryzowany i potrzebuje ubezpieczenia, tanio sobie znaleźć, to polecam i zapraszam, bo sam oczywiście też mam ubezpieczenie dzięki Mubi, sobie tam wyszukałem najtańsze. Nie będę wyszukiwał może do tego <laughs> samochodu najtańszego ubezpieczenia, ale można tam fajne oferty znaleźć, więc zapraszam. To już dzisiaj wszystko. Proszę jak zwykle o łapki w górę, to się przydaje. Komentujcie, pytajcie, jeżeli coś Was zaintrygowało, zainteresowało, chcecie się czegoś więcej jeszcze dowiedzieć. Subskrybujcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu. No i oczywiście zapraszam, oglądajcie moje pozostałe materiały oraz te, które dopiero ukażą się w przyszłości. Zapraszam, polecam się na przyszłość i cześć.